To jest mój podcast Do góry nogami z Pawłem Dylusem i dzisiaj mam przyjemność gościć Bena Armstronga, który jest szefem służby proroczej w Bethel Church. Hi Ben, it's great, great privilege to have you today here.
Cześć Ben, to wielki przywilej mieć tutaj dzisiaj ciebie.
It's a dream that you are here by this table, you know?
Właściwie to jest jak sen.
Come on. It's a dream for you, and we're talking about dreams.
To jest dla ciebie jak sen, a będziemy właśnie
I love it.
So, yeah, because you are a father, you are a husband,
rozmawiać o snach, więc to mi się podoba. Jesteś ojcem, jesteś mężem, jesteś tutaj szefem proroczej służby w kościele Bethel.
you are here chairman of prophetic ministry in Bethel.
Masz wielu ludzi, którzy pracują pod tobą w tej służbie.
You have a lot of people which are working for you in this ministry.
Wiesz, zanim tu przyjechałem, to słyszało się o Bethel różne rzeczy, ale chyba głównie to, że wszyscy tu prorokują.
This is amazing. Like I came here and what I heard about Bethel, it was like, okay, everyone will prophesy over you.
I tak właśnie się stało ze mną, wiesz, proroctwa, które wypowiadano nade mną tutaj, mocno wpłynęły na mnie i na moje życie i właściwie również ten podcast dzieje się z powodu słowa wiedzy i proroctwa, które ktoś wypowiedział nade mną.
And that's actually what has happened to me, you know? And I was influenced by prophecies which were told over me by the Lord. And actually this podcast is happening because of some word of knowledge and some prophecy, some confirmation, because, you know, I was, okay, I had it in my heart that I should share gospel
Były to dla mnie ewidentne potwierdzenia, że ten podcast ma powstać. Miałem to w sercu, że powinienem dzielić się Ewangelią
Yeah.
and I should do podcast.
i że powinienem robić ten podcast, ale walczyłem, wiesz, czy powinienem to zrobić, czy nie, i ta walka trwała przez miesiące.
But I was struggling, you know, okay, should I do it or not? And it lasts for a month.
Yeah.
But word of knowledge, prophecies which I got, confirmed that.
Ale przez wypowiedziane słowo wiedzy i proroctwo moje przekonania zostały potwierdzone i to jest niesamowite.
Which is amazing. And I want to ask you, what is your opinion on this word of God?
I chcę cię zapytać, jaka jest twoja opinia na temat języków Boga? Czy proroctwo jest częścią głosu Boga?
Or is prophecy part of voice of God?
Tak, absolutnie.
Yeah, absolutely.
To część głosu Bożego. Myślę, że wewnątrz każdego z nas jest pragnienie bycia poznanym przez Boga.
Inside of one of us, there's a desire by God.
Jest w każdym z nas pragnienie poczucia, że mam wartość, że Bóg ma cel dla mojego życia i że jest w nim tożsamość.
And there's a desire inside every one of us to feel like I have value, that God has a purpose for my life, and that there's identity there.
A samo proroctwo faktycznie współpracuje z sercem Boga. Boże, co Ty chcesz powiedzieć nad tą osobą?
And prophecy itself actually
Co myślisz o osobie?
partners with the heart of God. God, what do you say to a person?
A wspaniałą rzeczą w proroctwie jest to, że w słowie wiedzy i w proroctwie jest mnóstwo rzeczy, o których nikt nawet nie może wiedzieć o tobie.
How do you feel about that? The great thing about prophecy is there's a bunch of things in the word of knowledge and in prophecy that no one could even know.
Po prostu jest to niemożliwe, więc
Yeah.
They can't.
źródłem musi być w takim wypadku Bóg.
And so the source has to be God.
Bo tylko Bóg może wiedzieć i objawiać niektóre rzeczy, które ludzie o nas mówią i którymi się z nami dzielą, ale w tych chwilach, kiedy ludzie się nimi dzielą, nagle czuję się ceniony jako osoba, czuję się więź z Bogiem.
Now, only God can know some of the stuff that people speak over us and share with us. But in those moments where people share that, all of a sudden I feel valued. I feel connected to God, number two.
I dowiaduję się o jego naturze i jego dobroci.
And I learn about his nature and I don't know, a lot of people grow up where God's a mean God, it's just kind of like this idea of, oh, I'm always in trouble.
Nie wiem, wielu ludzi dorasta tam, gdzie Bóg jest wrednym Bogiem, wiesz, to trochę tak, jakbym zawsze miał kłopoty z tym Bogiem.
If God speaks to me, he's going to tell me things about me, all the bad things done.
Jeśli Bóg mówi do mnie, to na pewno powie mi wszystko, co złe na mój temat, wszystkie złe rzeczy, które zrobiłem.
And prophecy is not about that. Prophecy is all about calling out gold in people and their true identity.
Ale proroctwo nie jest takie i Bóg nie jest taki. Proroctwo polega na odkrywaniu złota w ludziach i ich prawdziwej tożsamości.
And I love the power of that because we're expecting to get in trouble with God.
I kocham moc tego dlatego, że spodziewamy się kłopotów z Bogiem, a Bóg mówi nie, znam cię.
God's like, no, I know you. I believe in you. And I have a future for you. And let me invite you into that.
Wierzę w ciebie i mam dla ciebie przyszłość.
And then all of a sudden, people get, their minds get blown that the nature of God is actually a good father who's pleased with us.
I pozwól, że cię do tego zaproszę i nagle ludzie mają objawienie, że naturą Boga jest tak naprawdę być dobrym ojcem, który jest z nas zadowolony i nawet jeśli robimy coś złego, wzywa nas do hej, oto jest opcja dla twojego życia.
And even if we're doing something wrong, he calls us into, hey, but here's an option for your life, a greater option.
Lepsza opcja.
Not, hey, you're going to be bad, too bad, we're going to take you out of the game.
Chcę cię w grze. Oto co w tobie widzę i to jest moc proroctwa.
God says, no, I want you in the game.
Yeah.
Here's what I see in you. And that's the power of prophecy.
Yeah, I had experience when I came, I was on first year of BSSM, and there's a lot of teaching about prophecy.
Miałem takie doświadczenie. Byłem na pierwszym roku Bethel School of Supernatural Ministry tutaj w Bethel i wiesz, jest dużo nauczania na temat proroctw i daru proroczego.
Prophecy. You don't need to release prophecy.
Nauczania o tym, że nie musisz być prorokiem, żeby mieć i używać dar proroczy.
And we were dealing with some manager of bank in Europe, and we had a conversation.
I my mieliśmy do czynienia z jakimś kierownikiem banku w Europie i odbyliśmy z moją żoną naprawdę dobrą rozmowę i bardzo nam pomógł.
He helped us a lot. It was our text message. And I was like, okay, this is time to release some prophecies point.
Rozmawialiśmy za pośrednictwem komunikatora tekstowego i pomyślałem, że okej, nadszedł czas, aby przesłać mu jakieś słowo prorocze.
And I didn't look into my garden, but I saw a fence, wooden fence, and immediately came to my mind that some fence will be repaired in the life of this man.
I zajrzałem do mojego ogrodu i zobaczyłem drewniany płot. I od razu przyszło mi do głowy, że niektóre dziury w płocie zostaną naprawione w życiu tego człowieka.
And I saw And so I was struggling, okay, because I had some conversation with my wife, if can prophesy to every person or not, or so, it was like a little bit struggling about it.
I widziałem też kwitnące drzewo, ale walczyłem ze sobą, czy to wysłać, czy nie. Wcześniej mieliśmy długą rozmowę z moją żoną na temat proroctw, czy można prorokować nad każdą osobą, czy w każdym momencie, czy nie.
So I wrote the message. I see that you are repairing your fence, and that the garden will bloom, and I think the relation will be reconciliation in the relationships.
Zastanawialiśmy się po prostu, jak to działa. Więc w tym momencie się trochę z tym zmagałem. W końcu napisałem wiadomość do tego menadżera, że widzę, że naprawia swój drewniany płot i że ogród rozkwitnie i myślę, że to ma dużo wspólnego z pojednaniem w jego rodzinnych relacjach.
And I wrote that, and I was like, send it or not? And I'm like, what I'm doing?
I tak już to napisałem i myślałem, czy to wysłać, czy nie.
So I added the beginning only. Sometimes God is speaking me.
Przeczytałem to jeszcze raz i dodałem początek, że czasami Bóg do mnie mówi i że uczę się właśnie tego jego słuchania, tego głosu.
Yeah. Speaking to me. I am learning how he is speaking to me. So that's why I'm writing to you. So I enter.
Więc napisałem to i zrobiłem Enter, boom.
I'm waiting 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, nothing.
No i wysłałem to i czekam 5 minut, 10, 15 i myślę sobie, nie znam tego faceta, jakiś bankowy menadżer wysokiego stopnia.
I didn't know this guy, you know, like some banking high manager. And then suddenly pop out the message.
Co ja w ogóle robię? I nagle wyskakuje wiadomość, to jest szalone, niesamowite.
This is amazing, amazing. Today I have seen my worker who is going to repair my wooden fence.
Dzisiaj widziałem się z moim pracownikiem, który ma naprawić wokół mojego domu mój drewniany płot. Pomyślałem sobie, okej, to tak działa.
Więc od razu z tej pozycji zacząłem pisać więcej o pojednaniu w rodzinie tego menadżera.
Okay. Yeah. So immediately from that, I wrote more about reconciliation in his family and what I have seen in spirit and about Jesus.
To, co widziałem w moim duchu na ten temat, zacząłem pisać o Jezusie. I moim zdaniem jest to dość niesamowity sposób na odblokowanie myśli Jezusa, nie tylko o wierzących, ale także niewierzących, co jest niesamowite.
So this is amazing way to unlocking the Jesus, the Lord's thoughts about us, not only believers, but also unbelievers, which is amazing, you know?
Wiesz, absolutnie szalone tak naprawdę.
Absolutely. Absolutely. I was with a guy the other day. His name was David, and I got invited to prophesy over him.
Ja byłem z facetem, który nazywał się David i zostałem zaproszony, aby prorokować nad nim.
I had also,
I wiesz, w mojej roli, jaką pełnię, to jest całkiem normalne i zawsze jestem trochę sfrustrowany tym, że to jest tak, że wszyscy chcą, żebym prorokował nad nimi.
my role, that's pretty normal. And I always get a little frustrated that it's like, oh, everyone just wants me to prophesy over them.
W pewnym sensie chcę, ale w pewnym sensie też chcę najpierw odkryć miłość do tych ludzi, najpierw stworzyć przyjaźń.
I kind of want to, love on people and create a friendship with folks.
Takie jest moje serce po prostu. Chcę przyjaźni z ludźmi, więc poszedłem na spotkanie.
That's my heart. I want friendship with And so I went into the meeting, and the funny thing is, in my head, it actually on my phone, in the schedule, his name was David.
I zabawna rzecz jest taka, że w mojej głowie i na moim telefonie w harmonogramie facet miał na imię David, ale za każdym razem, kiedy o nim myślałem, myślałem Jeff, Jeffrey.
But every time I thought of the guy, I thought Jeff, Jeffrey, which is my dad's name.
Tak jak ma na imię mój tata. Ale ja i mój tata mamy staroangielską pisownię słowa Jeffrey, a normalna amerykańska pisowna to po prostu Jeffrey przez J, a nie przez G.
But my dad has an old English spelling where it's G-O-F-F-R-E-Y. But the normal kind of English way or American English way of spelling Jeff is Jeffrey.
I zobaczyłem to i ciągle myślałem, że chcę zadzwonić do faceta o imieniu Jeff, więc wszedłem na spotkanie z tym facetem i powiedziałem, że wiem, że masz na imię David, ale ciągle słyszę Jeffrey.
And I saw that, and I kept thinking, I wanted to call the guy Jeff.
I co to znaczy? Czy to coś dla ciebie znaczy?
And so I got into the meeting with this guy, and I said, I know your name's
Zapytałem. I mówię wszystkim naszym słuchaczom, że wiesz, że czasami przychodzi prostota proroctwa lub słowa wiedzy po prostu, a ty myślisz w określony sposób i nie wiesz, że to Bóg, dopóki nie zadasz pytania.
Jeff, J. Jeffrey. And what does that mean anything to you? And I tell all of our audience, sometimes the simplicity of the prophetic or word of knowledge comes from you're thinking a certain way, and you don't know it's God until you ask the question.
Tak jak to, czy to, co powiedziałem, czy to coś dla ciebie znaczy. Tak zapytałem tego Jeffa, tego Davida. A on mi mówi, to mój najmłodszy syn. I teraz poczułem się dobrze, czułem, że Boże serce dla tego Davida i dla jego syna.
So does it mean anything to you? He said, that's my youngest son.
I zacząłem dawać całe słowo od Boga dla niego i myśli o jego synu Jeffreyu, ponieważ myślę o tym facecie, ale wciąż myślę o Jeffreyu i powiedziałem, że istnieje wyjątkowa więź między tobą a twoim najmłodszym synem w kreatywności i w całej sferze wokół tego.
Oh. I'm like, oh, okay. Now I feel God's heart toward his son, and I begin to give a whole word of God in pursuit of him, that Jeffrey is on God's mind, because I think of this guy, but I keep thinking of Jeffrey. And I said, there's a unique connection between you and your youngest son in creativity and this whole thing.
A ten facet, który był trenerem, takim bardzo dużym facetem, po prostu trenował futbol czy coś, jakiś inny sport,
This guy coaches people around the world.
był po prostu wielkim gościem i po prostu zobaczyłem go, jak płacze.
He's like a big wig. And it was one of those powerful moments where when God knows the details about your life and what you care about, you including your man, that changes everything.
Po prostu miał potężne łzy. I to jest niesamowite, kiedy Bóg używa szczegółów z naszego życia i pokazuje nam w ten sposób, że bardzo mu zależy na nas.
Yeah. And similar thing with interpretation you are using in dreams.
I to zmienia wszystko.
Mm-hmm.
Because you are, you know, you get some word from the Lord.
A co z interpretacją snów?
So in dreams it's similar.
Bo dostajesz jakieś słowa od Pana w śnie, od Pana Boga, może dostajesz jakiś metaforyczny obraz, a czasami dostajemy jakiś bardzo prosty obraz.
You are taking some metaphor from the dreams, or maybe sometimes it's very straight picture. But very often it is metaphoric picture, we can say so, yeah?
Yeah, absolutely.
So how you are interpreting that? Maybe let's start from the beginning.
Zacznijmy może od początku.
How do you know that some dream is from the Lord or it is from the soul?
Skąd wiesz, że jakiś sen jest od Boga, a nie z duszy?
Yeah. Well, we like to say this in dream interpretations.
Tak jak powiedziałeś, są dosłowne sny i są sny symboliczne, metaforyczne sny i większość naszych snów nie jest dosłowna, a raz na jakiś czas będziemy mieć dosłowny sen.
There's literal dreams and there's symbolic dreams, metaphorical. And most of our dreams are not literal. Once in a while, we have a literal dream,
W nim wydarza się szczegół po szczególe, jednak przez większość czasu nasze sny są metaforyczne.
detail by detail. Most of the time, our dreams are
My jako istoty ludzkie składamy się z trzech części.
but we are, as human beings, we're made up of three parts: body, our soul, and our spirit.
Jest ciało, nasza dusza i nasz duch. I tak samo jak jesteśmy ciałem, duszą i duchem, możemy mieć sny w trzech strefach. Więc możemy mieć sny dotyczące ciała, więc prosty przykład, zasnąłem na ramieniu i śniło mi się, że mam odciętą rękę, a potem się budzę i zdałem sobie sprawę, że odciąłem dopływ do ręki krwi i nie czuję ręki, więc to, co się dzieje u mnie z ciałem, jest tym, co się dzieje w mojej podświadomości.
And in the same way that we're body, soul, and right? So we have body. So a simple example of that may be, I fell asleep on my arm and I have a dream that my arm got cut off. And then I wake up and realize that I cut off the circulation arm.
Moja podświadomość mówi mi, nie czuję ręki i mam sen oparty na tym, więc to może być przykład snu z ciała.
I can't feel my arm. So what's going on in my subconscious? My subconscious is saying, I can't feel my arm.
Może też to być wywołane chemicznie, może bierzesz za dużo leków na przeziębienie, po prostu tak mogą być wywołane tego rodzaju sny.
I can't find my arm. And I have a dream based on that. So that could be a body dream. It could be chemically induced, taking medicine
I to wpływa na równowagę
Okay.
or yeah, that
chemiczną w ciele
Okay.
kind of stuff. So it affects the chemical balance in my body, and now I have a crazy dream.
i możemy mieć przez to jakiś dziwny sen. Jeżeli chodzi o sen duszewny, to jesteśmy wszystkim, co przeżywamy.
Soul-based dreams, we've got work, we've got life, we've got relationships, we watched a movie, we listened to that song, we saw a person in the day, and our brain is continually saying, how do I process this information that's being fed to me in my mind, in my will, emotions, all of this, and I'm navigating it.
My jako ludzie jesteśmy wszystkim, co przeżywamy. Mamy pracę, mamy życie osobiste, jesteśmy w związkach, oglądamy filmy, słuchamy piosenek, widzieliśmy osobę w ciągu dnia, a nasz mózg nieustannie mówi, jak mam przetworzyć informacje, które są mi podawane. W moim umyśle, w mojej woli, w moich emocjach to wszystko i to się tam wszystko porusza.
And a lot of times our dreams, we'll have a dream, maybe you have a deadline at work.
Na przykład może masz deadline w pracy i może czujesz dużą presję, może czujesz obawę, czy dasz radę dotrzymać tego terminu i wtedy masz sen, że zapadasz się w swoim śnie i łapiesz się czegoś, to wymyka się spod kontroli, a może masz sen, jakbyś jechał i nagle wrócił do podstawówki i masz zamiar zrobić test i wszyscy inni mają ołówek, ale ty go nie masz.
Yeah. And maybe you're feeling a lot of pressure. Maybe you feel like, I don't know if I'm going to be able to meet this deadline. And maybe you have a dream that you fall into your dream and you catch yourself. Oh, wow, that feels out of control. Or maybe you have a dream like you're going and you're back in elementary school and you're going to take a test and everyone else has a pencil, but you don't have a pencil.
To mógłby być przykład snu opartego na duszy.
That could be a soul-based dream saying, I don't feel prepared. I feel out of control.
I to by mogło, mniej więcej interpretacja tego mogła być taka.
So those are examples of soul And then there's spiritual dreams, and spiritual dreams are two-pronged.
Nie czuję się przygotowany, czuję się poza kontrolą, więc to są przykłady snów opartych na duszy. A potem są duchowe sny.
You have, good spirits and bad spirits, right?
I duchowe sny są dwutorowe.
We have God's realm and the demonic realm.
Znacie oczywiście, czy znasz dobre duchy i złe duchy, tak?
And so we think of night terrors, demonic dreams, fear-based, that kind of stuff.
Jest Królestwo Boga i Królestwo demonów. Więc są nocne koszmary, sny demoniczne inspirowane demonami oparte na strachu.
God dreams, really, if you look at them, you'll have things like, oh, I got wisdom in these dreams.
Boże sny natomiast są takie, że ja widzę w nich mądrość, w tych snach, że to jest rozwiązanie jakiegoś problemu.
Maybe
Is that kind of dreams from the Lord always with peace inside?
A czy w tego rodzaju śnie od Boga zawsze odczuwasz pokój?
You feel this peace, or not really?
Czy może nie za każdym razem?
Not every time.
No niekoniecznie.
Well, not every time.
Nie za każdym razem.
Okay.
I mean, I don't know how many people have ever read the Bible, but there's plenty of examples in the Bible where people have encounters with God and they didn't feel.
Nie wiem, ile osób kiedykolwiek czytało Biblię, ale jest to mnóstwo przykładów w Biblii, gdzie ludzie mają spotkanie z Bogiem i nie czuli pokoju. My myślimy, że powinno być takie doświadczenie, że jak śnię z Bogiem, to muszę czuć pokój, ale w księdze Hioba jest tak naprawdę napisane, że we śnie, w wizji, w nocy, kiedy głęboki sen spada na ludzi, Bóg będzie ich przerażał w nocy i strzegł ich w ten sposób przed złymi uczynkami.
We think of peace as oh, but in the book of Job, it actually says, in a dream, vision in the night, when deep sleep falls on men,
No i to jest trochę jak ostrzeżenie, więc czasami sny, nawet sny od Boga, mogą być przerażające, ponieważ w tym śnie jest ostrzeżenie, że to jest niebezpieczne, to jest złe, że idziesz w złym kierunku.
God will terrify them in the night and keep them from wrongdoing. And it's kind of like a warning. So sometimes dreams, even God dreams, can be scary because there's a warning in that dream, like this is dangerous, this is bad, you're going the wrong direction.
Okay. Come on. I was reading today even first and second chapter of Matthew, the Gospel of Matthew, and in these two chapters, there's four dreams of
Nawet dzisiaj, wiesz, czytałem pierwszy i drugi rozdział Ewangelii Mateusza i tylko w tych dwóch rozdziałach są 4 sny Józefa.
Yeah.
I tak myślisz, dobrze, on pod wpływem tego, co mu się śniło, przyśniło, wraca do Egiptu razem z Jezusem i Maryją, z małym Jezusem, ale później śni mu się kolejny sen, który jest ostrzeżeniem, że nie powinien wracać do Judei i dlatego poszedł z Maryją i małym Jezusem do Nazaretu.
you are thinking, okay, he's coming back, but later he has dream which is warning him that he shouldn't go back to Judea, and that's why he went to Nazareth. That's why he Jesus from Nazareth. Amazing. And do you feel Joseph peace at that time? That's my, I'm wondering in this like small things.
No i dlatego Jezus nazywa się Jezusem z Nazaretu i to jest niesamowite.
Joseph has 4 different dreams of Matthew.
Czy czujesz, czy myślisz, że Józef wtedy miał spokój?
And Joseph doesn't listen to his Jesus dies.
Pomyśl o jego życiu. Józef ma 4 różne sny w pierwszych dwóch rozdziałach Ewangelii Mateusza. Jeśli nie posłuchałby swoich snów, to Jezus umiera.
It's like, yeah, it's like, okay, I'm going to think about any one of you that are listening and watching this podcast.
I myślę teraz o którymś z was, którzy słuchacie i oglądacie tego podcastu. Na przykład pomyślcie o swoim życiu.
Think about your life, and if you had a dream tonight that said move someplace, are you just going to move?
Jeśli mielibyście dziś sen, który powiedziałby wam, że macie się gdzieś przeprowadzić, czy zrobilibyście to?
You're like, oh, I just had a dream.
Biblia tak naprawdę nie traktuje snów jako drugorzędne spotkanie z Bogiem.
The Bible actually doesn't treat dreams as a second-class encounter with God.
Oh, that's, I think this is important, you know?
Yeah, it's really valuable.
No, myślę, że to jest bardzo ważne, to co teraz powiedziałeś.
And so here's one thing that I do judge whether or not it's a God.
Tak, myślę, że to ważne. Jedna rzecz, którą robię, aby ocenić, czy to jest sen od Boga, czy nie, to robię to w taki sposób.
There's 5 different markers. I think in a God one, be spiritual resonance.
Jest 5 różnych czynników. Myślę, że w boskim śnie numerem 1 powinien być biblijny rezonans. I co to właściwie oznacza?
What does that mean? So Maybe you've never read the Bible.
Może nigdy wcześniej nie czytaliście Biblii, myślicie, że to jest boski sen.
You're like, is this a God dream?
Może czujesz właśnie, że powinieneś tą Biblię przeczytać pod wpływem tego snu, zobaczyć, czy rzeczywiście on się zgadza z tą naturą Boga.
You might actually feel like, oh, maybe I need to read the Bible to see if it actually lines up with the character and nature of God portrayed.
I może to jest właśnie takie zaproszenie, żeby wejść w jakąś relację z kimś z kościoła.
Maybe that's an invitation to church or come into a place where maybe you've never been before. And it's like, let me this.
Może trzeba się w to zagłębić i nawet możesz kupić Biblię przecież nie chodząc do kościoła i też to sprawdzić, czy to, co ci się przyśniło, jest zgodne z charakterem Boga i z naturą Pisma Świętego.
You don't even have to go to church to get a Bible. Just get a Bible. Work. So in that right there is what I'm trying to do is like, okay, does this thing?
Następnie Pismo Święte mówi, że duch jest połączony z Duchem Świętym i mówi, że jestem dzieckiem Bożym, więc potrzebuję afirmacji Ducha Świętego.
And then Scripture actually says, connected to the Holy Spirit, tells me I'm a child of Holy Spirit affirmation.
Jak mam to wytłumaczyć?
And how do I explain that?
Może to jest tak, że nie czuję tego gdzieś tam w jakimś miejscu, może też nie czuję tego w mojej głowie, ale może czuję to w moim brzuchu i to jest ten rezonans.
Maybe it's not right in here, not even in my head, but maybe it's like this feels like it's that's Holy Spirit affirmation.
Po prostu czuję połączenie z Bogiem i to jest afirmacja Ducha Świętego.
And then what I want to do is I want to check and my family with a shared value system and then leaders in my life.
Chcę sprawdzić u moich przyjaciół, mojej rodziny,
I'm going to submit that dream. I'm like, hey, this is what I had this dream.
czy to jest wspólny system wartości.
Does that sound like God?
Chcę sprawdzić u przywódców w moim życiu,
Does that feel like God? If you don't have any context for church, you can invite someone in who has context for God.
mogę im przedstawić ten sen i pytam ich, jak to brzmi, czy to brzmi jak Bóg ten sen i czy ten sen wydaje się być tożsamy z naturą Boga.
Like say, hey, does this sound like God? And then we also look over what is fruit. What is the fruit of that encounter?
Może nie, jeżeli nie masz, słuchasz tego i nie masz kontekstu kościelnego i przeżywasz takie sny, możesz zaprosić kogoś, kto ma ten kontekst kościelny i możesz go zapytać, czy to, co ci się śniło, brzmi jak Bóg.
Bring bring wisdom? Did it bring healing? Did it bring restoration of all of those different things? Positive fruit.
Jest jeszcze jeden taki sprawdzalny punkt i to jest owoc.
Morning positive fruit. Oh, it helped me from doing something that could have ruined my life.
Jaki jest owoc tego mojego snu, tego spotkania?
You know, that could have gone the wrong direction.
Czy to przyniosło jakieś rozwiązanie, czy przyniosło mądrość, czy przyniosło uzdrowienie w moim życiu, czy przyniosło odnowienie wszystkich relacji, o których miałem sen.
And then the last thing we all hate is time. Time. Sometimes we need to wait on something for a while recognize, oh, God.
A pozytywnymi owocami może być też, że ten sen mnie powstrzymał przed czymś, przed zrobieniem czegoś, co by mogło zrujnować na przykład moje życie, albo coś, co by sprawiło, że mógłbym iść w złym kierunku.
Maybe you get it wrong the first time. No pressure. God is always faithful. He's always pursuing you, always in a relationship. He's not going to reject you time.
Ostatnią rzeczą, którą wszyscy najmniej lubimy, to jest czas.
He's going to you.
Tak, czas.
And so those are the five things that I actually anchor myself in.
Czasami trzeba na coś poczekać i trzymać się tego przez chwilę, żeby naprawdę rozpoznać, czy to był Bóg, czy może to źle zrozumiałem.
Is this a God dream? Does it line up? If it
Ważne jest to, żeby działać bez presji.
has all the markers of being a God dream.
I Bóg zawsze za nami podąża w takich okolicznościach i zawsze, jeżeli się pomylimy, to zawsze nam daje kolejną szansę.
Okay, based on this truth, based on this, on a regular basis,
Więc to jest tych 5 rzeczy, w których ja właściwie się zakotwiczam.
and that actually helps it creates new habits that helps apprehend markers of being a dream.
Czy to jest boski sen, czy to się zgadza, jeśli tak, to czy on ma wszystkie oznaki bycia tym Bożym snem, o których wspomniałem.
Come on.
To był pierwszy z 3 odcinków z Benem Armstrongiem. Będziemy dalej rozmawiać o snach, o tym, jak śnić, żeby śnić z Bogiem. To było Do góry nogami z Pawłem Dylusem i z Benem Armstrongiem z Bethel Church. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki i dziękuję, że byliście z nami.